Siemanko, siemanko. Ja jestem Moniek, a to jest po raz kolejny Smite. Ym, słuchajcie, już niedługo zrobimy krótką przerwę od tych sieciowych zmagań, przede wszystkim Smite'a, i skupię się na seriach, które już wcześniej zacząłem i ich jeszcze nie skończyłem. Także bądźcie czujni, a tymczasem zapraszam Was na krótki meczyk areny w Smite'a. Oczywiście będę starał się więcej mm, Uncharted w multiplayerze y, zrobić. Y, dobra, spróbujmy zagrać Apollo. Jeszcze nim w życiu nie grałem,
Apollo.
więc sobie spróbujmy. Bellona też jest całkiem ciekawą postacią.
Apollo!
Okej, więc zaczynamy arenę.
Dupa, dupa, dupa i tyle, nie?
Nawet jest jeden dziesiąty poziom.
Babki.
Czwarty, pierwszy, pierwszy, drugi, drugi. No. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Śliniaczki chyba tej wody to wypije.
I zobaczymy, mm, czy dobry jest Apollo, no po prostu.
Ale jak ty miałeś, ty nie miałaś jeszcze pewno mobilizacja na pewno. Ty brałaś te Brało się?
Apollo here. What can I do for you, love?
Podstawowy yy, itemek, buty i leczenie.
Let's see, I'm one point eight meters tall, ruggedly handsome, chiseled abs, amazing hair, and my backside is...
Przeczytajmy sobie jego umiejętność. Po dziesięciu skutecznych atakach podstawowych Apollo nabiera śmiałości i atakuje oburącz, zwiększając prędkość ataku o sto procent przez pięć kolejnych ataków.
I give it time, love.
I need the jungle buff.
Apollo gra pojedynczy akord na swojej lirze, wydobywając się dźwięk jest tak piękny, że wszyscy wrogowie na drugiej linii odnoszą obrażenia.
Hipnotyzacja, dodatkowa obrona oraz biegnie do przodu i sunie się na kolanach, zadając obrażenia, odrzucając wszystkich na boki. I ultimate to latający rydwan.
No problem.
No, mają przynajmniej tanka. Zobaczymy, pod co Fenrir będzie robiony. Merkury też jest dość silną postacią. Kurczę, czy jest ten cały gap, czy coś takiego. Mają w takim razie dwóch tanków. I wulkan. No, pierwszy kill należał do mnie. Fajne zgranie drużyny. Jak na ten moment. O kurczę. Kto to zrobił? To wulkan? Oj, coś się tutaj dzieje. I piękny ostatni kill też jest mój. Biją mnie. I trzeci kill też jest mój. Całkiem fajna postać. No dobra.
An excellent choice, Agent.
No właśnie, to Merkury atakował takim dziwnym atakiem.
Chciałem uciekać, ale widzę, moja drużyna walczy zaparcie. I uciekamy, bo tu już się zaczyna robić gorąco. Trzeba się troszeczkę zregenerować, żeby nie było.
Oh yeah, that's nice.
Okej. O, no niestety troszkę mi funduszy brakuje, żeby kupić kolejny przedmiot. Tym razem pójdziemy w ataki krytyczne, mi się wydaje. Chociaż jest dość ciasno. No niestety zginąłem. Nie mogłem się ruszyć.
An excellent choice, Agent.
Cóż tam się dzieje? Cóż to za walka? No niestety nie mogłem tu nic pomóc. Całkiem dobra postać. Całkiem mi się podoba. Oni mają Amaterasu w ogóle? Od kiedy oni mają Amaterasu? Się zastanawiam. Pierwszy raz to widzę.
Czadersko. Wybacz, koleżko, że cię zostawiłem. Um, już zaraz sprawdzam, kto tam pisze.
Oh yeah,
Siemka, Ziemowit, siemka. Ja w sumie tylko tu skoczyłem na jeden mecz. Eee, obiecałem też na samym początku, że to jest jeden z ostatnich materiałów przed przerwą ze Smite'a. Później będzie le- leciutka przerwa. Eee, oczywiście chodzi o rozgrywki multiplayer w Smite'a. Powrócę do serii starych, których jeszcze nie ukończyłem. Cofnijmy się na chwilę. Nie, nie kupiłem tej postaci Ziemowit. Po prostu w tej grze masz, jakby to powiedzieć, rangę swojego profilu ogólnego takiego.
Excellent choice.
Maksymalny jest trzydziesty i co poziom dostajesz, powiedzmy, jakieś tam bonusy, w tym wypożyczenie postaci na, na przykład siedem dni. No i to jest postać, którą dostałem na, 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 na siedem dni na dwudziestym szóstym poziomie. Niestety nie zginąłem. Dość fajne. Ziemowit mówi, że wraca do starych gier w listopadzie. No tak, bo chcesz pewnie na YouTubie streamować. Ja w chwili obecnej streamuję na Twitchu i będę te materiały umieszczał również na YouTubie. Ten system wydaje mi się jak najbardziej ok.
Requesting evac.
Evac confirmed.
O kurczę, zaczęło się robić gorąco przez chwilę. Ale tylko przez chwilę, tak jak powiedziałem. Kolejne kile na moje konto. O, muszę się cofnąć. Chociaż już nie dam rady, więc będę walczył do końca. Dużo nie walczyłem. No niestety. Nie mam pojęcia, dlaczego mam zero widzów, skoro ty jesteś tutaj. Czy na komputerze też tak pokazuje, czy ty jesteś tylko na konsoli? Na konsoli może źle faktycznie pokazywać coś tam. Dobra.
Oh yeah, that's nice.
Kupujmy sobie pod krytyka zwiększonego. To są świetne przedmioty po prostu. Jeśli o fizyczne postaci chodzi, to mam taki uniwersalny już schemat mm, kupowania przedmiotów, gdzie się sprawdza w większości postaci. Muszę tylko opracować jeszcze taki schemat na postacie magiczne. Yy, Ziemowit, nie wiem, czy widzisz, ale mam jednego widza już, czyli ciebie. O kurczę, wpieprzyłem się w sam środek e, walki. Co to za Bóg? Mój Bóg nazywa się Apollo. On jest Apollo i, i na pierwszy mecz nim gram tak naprawdę, ale muszę powiedzieć, że bardzo go polecam. O kurczę, idą, idzie kolos. Próbujemy go jakoś tutaj wybić, zanim go... Ale chyba nie będzie problemu nawet. Hm, dość szybko go złożyli. No, mało życia mu zostało. Może go jeszcze dogonię? Czy bym go jeszcze dogonił? Czy bym go jeszcze dogonił? Ale mnie gonią, spójrzcie na to.
Gonili mnie nieźle. Jakoś mi się udało uciec. No niestety nie trafię w niego. Mam strasznie mało życia, wiesz? Tak nie mogę za bardzo w atak iść. Ale to nic, że ginę, bo w sumie zabić tak mam o wiele więcej. Haha, Ziemowita nie ma, to wygrywacie.
An excellent choice, Agent.
Przestań. Wszystko zależy od całej ekipy. Ale fakt faktem mamy dość mocny zespół. Zobacz, jak sługusów wybijam. Zaraz mnie wybiją, coś czuję. Uff, udało mi się uciec, bo pod kółkiem jest fajny e, cios, e, umiejętność, dzięki której można uciec. I lecimy helikopterkiem.
You're clear.
Muszę wrócić do bazy, chcąc nie chcąc kupić przedmiot główny tak zwany. Czyli to. Najpierw kupujemy czerwony. Kurczę, nie kupiłem czerwonego, już zepsułem. No mocny, mocny. Zepsułem swoje itemki, bo jak widzimy, kupiłem topór po lewej stronie, który jest zwiększeniem siły fizycznej. Powinienem kupić shuriken, który zwiększa ataki krytyczne, szanse na ataki krytyczne, o tak powiem. A ten ostatni miecz, który kupiłem, po prostu zwiększa ataki zadawane przez trafienia krytyczne, więc jest świetny. I niestety zginąłem, ale to nic. No Thor to niestety to jest taki strażnik, on się na arenę nie nadaje. Co najwyżej to na potyczkę.
O, to jest drugi główny przedmiot, który powinienem kupić. dziesięć punktów. Już raczej problemu nie będzie. I lecimy, ale już lecimy na długi dystans. I pięknie. Wygraliśmy. <laughs> Mówi, że, że ze Szwajcarią gramy. No fajnie. Okej. To była arena Apollo. A ja się tymczasowo z wami i ze Smite'em żegnam. Już od przyszłego tygodnia zaczynamy powrót na stare tytuły. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się i cześć.